Witam na kanale Beata Kalinowska Podcast. Dziś 5 rzeczy, które zmieniły moje podejście do coachingu. Kiedy zaczynałam swoją drogę z coachingiem, wydawało mi się, że chodzi głównie o narzędzia, techniki, dobre pytania i strukturę rozmowy. Dziś wiem, że coaching to przede wszystkim spotkanie z drugim człowiekiem, z jego historią, emocjami i gotowością do zmiany. To nie jest proces, który można przyspieszyć. To przestrzeń, w której pojawia się coś prawdziwego. Oto 5 rzeczy, które najbardziej zmieniły moje podejście do coachingu. 1. Słuchanie zamiast doradzania. Na początku chciałam pomagać, chciałam dzielić się wiedzą, doświadczeniem, wspierać radą. Dziś wiem, że największym prezentem, jaki mogę dać drugiemu człowiekowi, jest uważne słuchanie go. Nie po to, by odpowiedzieć, ale po to, by naprawdę usłyszeć. Kiedy przestałam szukać rozwiązań za klienta czy klientkę, oni zaczęli znajdować je sami. 2. Moc pytań. Kiedyś bałam się ciszy, teraz wiem, że właśnie w niej często rodzi się najwięcej. Dobre pytanie nie daje odpowiedzi. Ono otwiera nam przestrzeń. To moment, w którym ktoś zaczyna widzieć siebie i swoją sytuację z zupełnie innej perspektywy. 3. Tempo klienta. Każdy ma swój rytm i gotowość do zmiany. Kiedyś chciałam, by moje klientki czy klienci robili szybciej postępy, bo wiedziałam, że mogą. Dziś wiem, że coaching to nie wyścig, to tworzenie w procesie, w którym tempo wyznacza klient i klientka, a nie coach. 4. Praca z wartościami. Pod każdym celem kryje się coś więcej. Wartość, która nadaje kierunek. Kiedy klientka odkrywa, co naprawdę jest dla niej ważne, wszystko zaczyna się układać naturalnie. Działania stają się bardzo spójne, a decyzje lżejsze. 5. Pokora i ciągła nauka. Każda sesja czegoś mnie uczy. Zrozumiałam, że nie muszę być idealna. Wystarczy, że jestem autentyczna, obecna i ciekawa drugiego człowieka. Pokora pozwala mi słuchać, a nie oceniać. To właśnie ona sprawia, że coaching jest dla mnie tak głęboko ludzki. Dziś wiem, że coaching to nie zestaw narzędzi, ale relacja, w której spotykają się dwie osoby. Obie w procesie rozwoju. To przestrzeń, w której rodzi się samoświadomość, zaufanie, zmiana, która naprawdę ma sens. Dziękuję za obejrzenie kolejnego filmu. Jeśli interesuje Cię taka tematyka, to zasubskrybuj, by być na bieżąco. Do usłyszenia i zapraszam na kolejne filmy.